Dobra, no to go, go, go. Układ współrzędnych. Wierzchołkami trójkąta są punkty A minus jeden, minus sześć, B osiem, trzy, C minus cztery, dwa. Znajdź współrzędne wierzchołków trójkąta symetrycznego do trójkąta A B C względem początku układu współrzędnych. Początek układu współrzędnych to jest punkt przecięcia się osi O Y, osi O X, czyli jego współrzędne to jest tak naprawdę zero, zero. Eee, I teraz tak, zaznaczyłem punkty A, B i C, zaznaczyłem oś X, oś Y, yy, i czas zaznaczyć punkt symetrii, czyli początek układu współrzędnych, tak jak powiedziałem. Hmm. I teraz naszym zadaniem jest mm, odbicie tych punktów względem tej, e, tego punktu środka symetrii. Jak to zrobić e, najsprytniej? Zobaczcie. Jeżeli chcę odbić punkt A, to idę z punktu A w pionie lub w poziomie, bo tak możemy się poruszać w układzie współrzędnych. I teraz musicie zapamiętać, jaką drogę przeszliście. I ja poszedłem sześć do góry i jeden w prawo. I teraz, żeby mm, odbić ten punkt, muszę tą samą drogę pokonać, tylko że od punktu S. I zobaczcie, pójdę od punktu S też sześć w górę i jeden w prawo. I w tym miejscu będzie się znajdowała właśnie, yy, będzie się znajdował obraz punktu A, czyli A prim. Jego współrzędne, odczytajmy od razu, to jest jeden i sześć. Czyli taką metodą podróżniczą jesteśmy w stanie odbić punkty. No to czas na punkt B. Zobaczcie, pójdę o osiem w lewo, bo współrzędna x wynosi osiem, czyli muszę pójść osiem w lewo i trzy w dół. I taką samą drogę pójść od punktu S, czyli osiem w lewo i trzy w dół. I wtedy powstanie mu, mi punkt B prim, czyli minus osiem, minus trzy. Zwróćmy też uwagę na współrzędne punktu B i B prim. Zobaczcie, B to jest osiem i trzy, B prim minus osiem minus trzy. Czyli jeżeli odbijacie symetrycznie względem punktu, to wtedy współrzędne są przeciwnymi znakami tego punktu, który odbijamy. Czyli było osiem, trzy, jest minus osiem, minus trzy. No i jeszcze został nam punkt C do odbicia, czyli zobaczcie, pójdziemy cztery w prawo, dwa w dół. I od punktu S też idziemy cztery w prawo i dwa w dół i powstaje nam punkt C', czyli cztery minus dwa. Ma przeciwne, e, przeciwnymi liczbami są jego współrzędne. No i gdy połączymy sobie te dwa trójkąty, to zobaczcie, jak wyglądają po odbiciu względem początku układu współrzędnych. Odpowiedź na to pytanie znajduje się na rysunku, wypisane zostały współrzędne, także koniec tego zadania.